Michu jakiś zdenerwowany dzisiaj?
Nie, ja dzisiaj mam bardzo dobry humor.
No, nagrzany. Tak jak Tomek.
Mm.
Dobra, lecimy. Jak ktoś ma jakiś pomysł?
Ja zostałem stworzony do grania premek.
Może kupmy smoka do flasha i idźmy czterech lobby. Ja zobaczę, czy plac skracają, cofnę i sfejkujemy górę albo wejdziemy górę.
Nie słyszę, zaskoczył na kurnik. Jeden B S.
Do was już.
Po headzie za B S-em, jeden heaven. Celowany w kurnik i jeden na kurniku.
Chodźmy trzech rampa i dasz granat.
Ja se sfejkuję. Macie pakę, ja se zluruję.
To najmniej trzech na górze, jeden po headzie za B S-em.
Możesz potem zajść, Goofy.
Gotowi?
Dobra, przeskakuję.
Tak.
Nie, czekaj, daj.
Jest rampa.
Rampa, rampa, no.
Uwaga, prawo.
Rampa, rampa.
Dobra, no.
Reject leży. Jeszcze jeden.
Po, pojedzie.
Rampa walczy, halo.
Dwóch zaraz zabiłem.
Jeden na A po headzie.
I po jeden pół zero ma.
Po headzie, po heavenie, po headzie, po, po headzie, po headzie.
Idę do ciebie.
Macie dwa na dwa.
To dwóch po headzie.
Możemy iść dół.
Dwóch po headzie jest ponoć.
Na B
Weźmiesz pakę?
Dwóch jeden H P ma.
S A, na B S A jeden biegł.
Weź pakę.
Chodź i wejdź długo.
Wejdź długie, ja kładę na długie tylko. Idę do ciebie.
Rampy, uwaga zaraz. Oni mają dwadzieścia A P, więc możecie ich tyrkać.
Weź tutaj trzymaj.
dwadzieścia H P to razem mają.
No, trzymam tu.
Jest. I rampa. O, dawaj.
Zabijmy tego w długich.
Dawaj, dawaj.
Trzy, cztery. Nie, on defa nie ma raczej, nie?
Chowaj.
Skąd takie info?
Wyjdź z szyby.
Mieli najda wcześniej, może mieć.
Zgrać.
Wodę.
Otwieram.
Sprawdź to, kurwa.
No, nie ma defa jak coś.
Ponoć ma dwadzieścia H P, słyszałem.
Lewo, lewo.
Nice.
Esz!
Idźmy poszukać na dole.
Ty, zeskoczył do B S A.
Nic nie róbcie. Po prostu stójcie w dupie. My z Tomkiem poszukamy na dole i potem wejdziecie na kontakt rampę albo coś.
Jak chcecie, to mogę zbić drzwi zaraz, żeby wejść luźniej było, czy nie?
Nie szło.
Okej. To ja patrzę plecy dwór na wszelki.
Wygląda jak czyste eko i że grają gdzieś w pięciu, powiem wam.
Czekaj, sprawdzam szyby?
Ja gotowy.
To dawaj, otwieramy. Otwieram.
Odpuszczam rampę, znaczy kurnik.
Mhm, mhm, mhm.
Wychodzę.
Zamknąłem szyby.
Proś.
Patrzę dół rampy.
Uważaj boosta tutaj, Michu.
Patrzę dół rampy.
Weź boosta.
Nie widzę.
Nie widzę rampy.
Łapujemy, łapujemy, jesteśmy ninja.
No, ostatnią też może być. Dobra, lecimy? Plus W.
Michu to już nie się cho...
Ta, ta.
Kurwa, co?
Co ty robisz,
Oho!
Ja
O
idioto?
pierdolę. Właśnie
kurwa, ale
Jesteś
coś... <laughs>
ananas.
kretynem jebanym!
Coś mi nie pasowało, także lecimy plus W, a kurwa Tomek już tu jest.
Cover, cover mi.
<laughs>
Staka, staka, nie?
No pod heavenem pewnie, nie?
Chyba tak.
Betty nie jest. Możecie przyjść.
Jestem. Oni full czy eko?
Tak, no.
Yy, jeden miał pięć siedem. A drugi nie wiem.
Leży rampa.
Ja idę do rampy.
Ej Tomek, od razu mi lepiej, tak szczerze, jak mogłem ci najebać.
Coś ty jesteś kurwą znowu.
<laughs>
Ej, zbagsili mi linię, skurwysyny.
Gasili, no.
Tak? To mogę zrzucić, jak chcesz poczekać.
Proszę na niebieską.
Czy nie?
Biało.
Jedne drzwi.
Idźmy pod heaven. Znajduję ci Tomek maina i zabij, co?
Daj, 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 daj.
Znajduję, poszedł.
Leży, jeszcze.
Fleszuję, fleszuję przed ciebie,
Daj, daj, daj.
Do drzwi.
fleszuję Tomek przez smoka.
To co teraz? To ten.
Leży.
Uważaj krata C T też.
Bez, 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 bez.
Bez, bez cały czas.
I gdzieś pod heavenem.
Dojeżdżam. Dawaj.
Nice try.
Oj.
Kliknijmy plac, flashuję pod drabę.
Dawaj. Rozbił.
Gdzieś C T flashował.
Flashuję za niebieską.
Microphone muted.
Poszedł też za niebieską jeden.
Ja jestem...
Jestem w kracie.
Ja jestem w Feniksie.
Szyby jest, szyby.
Ja też jestem w kracie, czy w sekrecie. No idźmy dół tak, tak jesteśmy we trzech, a Tomek niech sobie złapie coś. Możemy przyspieszyć tu nawet, nie?
Może być single krótki. Czysty znaczy, single czysty.
No, dawaj.
Otworzysz y, krótkie, a my otworzymy długie we dwóch?
Tak, mogę. Tak.
No to idź.
Chodźcie.
Ready?
Dobra.
Czekaj. Trzy, i wybiegnij.
Go, go, go.
Trzy, cztery, go.
Zatrzyma mi.
Leży. Smokuję lewo, prawo, lewo jeden.
Przebas.
Leży lewo.
Okej. Kładę. Smok prawo dałem.
Chodzę do długich z powrotem.
Kratę złap.
Lewo. I, i krótkie.
Krótkie?
Yy, kró- tak.
Wenty leży jeszcze krótkie, chyba.
Ja mam lewo rondo. Jest git. Nie jest git, to puma.
Dwa na dwa macie.
Wyszedł krótkie.
I krótkie wy... Paka wi... Te.
Nice try.
No.
Ja pierdolę. To dawaj.
Flashuję.
Flashuję też.
Jeszcze na kurniku, na kurniku, leży.
Leży.
Heaven.
Heaven wyszedł.
Leży.
Main.
Leży, leży, dwa na dwa na dwa, dwa na dwa.
Nie amo.
I rampa słyszałeś chyba.
Heaven. Heaven i main wybieg.
Main wybieg.
A, i jest heaven.
Microphone muted.
Daję tu mi. Daję jedynkę na dół.
Oni rozbiją, oni rozbiją.
No i na garażu. O dwa na jeden main.
Leży.
Jeszcze jeden.
No to jestem main.
Ja mam zero, ja mam zero, ja po headzie jestem.
Chcemy to
Właściwie wymienić
Ej, Ralen,
przeczekać.
realnie.
zamień się, Imo. Ralen.
Ja bym proponował przeczekać to i zrobić kontakt drzwi, po prostu raf.
Super.
Full raf.
Dobrze, dobrze, dobrze. Jeden na kurniku dał smoga dopiero i smok rampa.
Cześć.
Uwaga, skrót.
Oni będą coś dojeżdżać raczej, no. Złap Tomek radu jakiś offkąt, żeby cię A W P może.
Biał dwór.
Jeden pod drabą, drugi sprawdzał raczej z maina.
Ty, to chyba flash, chyba flash na Phoenix. Może być Phoenix jeden, ja cofam do was.
Ej, to dajmy smoka.
Może,
Goofy, daj smoka do
Rampa
może pod koniec
maina.
króci, rampa.
smoka.
Leży.
Brawo.
Dawaj.
Chodź, jeszcze jeden, jeszcze jeden do lewej.
Wróćmy.
Borys.
Chodź tu smok.
Jest, jest.
Dwóch kurnik wjechał i rampa. Dwóch do lewej masz. Dwóch tam masz.
O, ty dziwko.
A, żartował.
A, W P w garażu.
Dobra, to na dwójkę też.
Hangar A W P?
Tak.
Tak.
Idę na dwójkę.
M K zabiłem.
Brawo.
Garaż jeszcze W P. Garaż jeszcze W P, tak to żyje.
I, idę do... Dobra.
Ma, masz coś po garażu?
Mam.
Piknął, piknął mi. Obity.
Leży A W P.
O, leży.
Flashuję pod drabę teraz, Roland.
Wyrzuć kałacha na dół.
Rzuciłem, rzuciłem kocha
Brawo, brawo.
Kałach przy smokach leży.
komuś. Białą mam. Ja
Gdzie jest kołek?
Do prawej tu smoku od razu gdzieś.
idę z Rolenem, nie?
Przy dwójce, przy dwójce smoku gdzieś leży od
Przebój leży. Gdzieś tutaj, gdzieś przy smoke. Proszę to przebo, Michu.
Kurwa, wszędzie bronia, weź.
Dawaj.
No bombę masz mi, uważaj.
A W P w garażu jest.
Smokuję drzwi jeszcze raz.
Ja idę pod Rolenem, z Rolenem idę.
Ej, dobra, dajcie mi iść pierwszemu, ja mam digla samego. Pójdę na info. Na blisko do prawej.
Szukam je do maina.
Chyba wszedłem pod...
To maina, maina wszedł.
Do maina ci
Main.
Nie, Ventero, Ventero, Ventero,
chyba wszedł.
Wentero, widziałeś.
Ventero.
Mogę go spalić zaraz.
On chyba wjechał drzwi.
Je, tak, celowany będzie.
Trzymam.
Brawo! Weź A W P szybko, Michu, garaż.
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 Biało.
Boru na blisko nie ma już.
A W P jest niebieską.
Kurwa, ja po tobie strzelam.
Na niebieską jest A W P.
Na górze patrz.
No mnie rozpierdala. No do, po prawo jest jak coś.
Jestem z tobą. Pod Heavenem A W P i T.
Drugi. Ja pierdolę do prawej.
I leży.
Nice.
I kurnik.
Fleszuję przed ciebie. O, dobra.
Co?
Ja po tobie napierdalam, Michu, bo to nie face, kurwa.
To wiem, bo ja biegłem do prawej zamiast do lewej.
Jako? A ty stałeś w linii ze mną. O ja pierdolę, co tu się dzieje?
O.
Dwóch góra minimum było,
Ja flashuję.
Zamienisz tego flesza?
Max jeden jest na rampie.
Ja dam, ja dam flasha do prawej. Leci.
Heavenem.
Leżę pod heavenem.
I może być na dole gość, paliłem pod heavenem.
Dół od razu.
Jeszcze, jeszcze jeden pod heavenem. Dwóch, dwóch tu jest.
To lećmy dół.
Sorry, sorry.
No raczej dół.
Jeszcze jeden.
Razem, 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 razem.
Palę długie do środka.
Krótkie.
Otworzył. Palił się.
Leży, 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 leży.
Ja mam długie, ja mam długie.
Ja mam bombę.
Leży pod heavenem.
Ja nie wiem, czy w długich nie jest jakoś.
Smokuję sobie długie. Fake planta robię.
Nie może. Pół H P ma w długich.
Ja zachodzę go. Nie musicie pikować.
Ja czy...
Między ventem a
Są od rampy.
Chodź.
secretem.
Dobra.
Brawo.
Nice.
Na kurniku jeden.
Chcemy blisko radio.
Wysadzam? Nie, nie wysadzam tego.
Ej, agresywny s...
A wysadzić to ralen, czy nie?
Ja wysadzę.
Trzymam lewo smoka sobie.
To wysadź.
Rampę zabiłem.
Zostawcie jednego na lobby i chodźcie trzech
Patrzę
Ja nie rozbijam rampy.
outside.
secret tylko, patrzę secret.
Potrzebuję dwóch na outside.
Idę.
Bez granatów.
Ja
I jednego z granatami na lobby. Dasz nade'a, molo flasha do maina.
Nie mam... Okej, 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 jestem ready.
Bo jeszcze nie. Jak będą chłopaki gotowi. Patrzcie mi Feniks.
Ja czekam na Goofiego.
Dawaj.
O, oczekuję ładnie.
Rzucam.
Kurwa no.
Sorki.
Fleszuję.
Trzymam secret, trzymam secret to D.
No.
Main czysty.
Ja gotowy, Roland.
A, tu ten.
Idźcie
Za tobą.
No i
dół jak coś. Na tazie.
pobiegnę.
Idźcie dół.
Chodźmy dół, no.
Chodźcie, refrag potential, guys.
Heaven jest.
Otwieram długie i wybiegam V P.
Eleventa.
Chodźcie, chodźcie.
Dawaj.
Lewa rondo leży. O kurwa.
Krat jeden. Krata.
Plantuję, plantuję. Ej, weź się, weź! Nice, Goofy.
Brawo.
Super, Michu.
Ale bombę dostał gość, kurwa.
Good call.
Dziękuję, dziękuję.
Five stack może być pod heavenem też.
Do lewej.
Venta sobie jeden.
Ja dam flasha i pik zeswingujemy.
Dobra.
Okej, ale Palak Secret poproszę też.
Ja gotowy.
Ja nie, ja palę za niebieską flash.
Wczej. Flash.
Flashuję credit.
Nie ma. Heaven. Zajmijmy garaż.
Maina nie widzę.
Smokuję szyby.
Na kurniku leży.
On może wyjść przez to.
Patrzę secret.
Zostaniesz ze mną, Michu?
Tak, patrzę secret.
Na grę.
Ma ktoś wysadzić tego smoka?
Tak, wysadzam. Uważaj.
Schodzę lobby.
Heaven czysty, idę dalej.
Dobrze. Lobby może być cały czas.
Tron leży.
Brawo.
Heaven. Pod heaven. Astak, astak.
No, C T. Brawo.
Ale kurwa trzy kuski. <laughs> Skrzynki po prawo.
Tak.
Leży. Main jeszcze.
I prawo jeszcze main jest.
Rozbijam to.
Wchodzę górę. Góra kurnik jeden.
Fleszuję do maina.
Main jeden ma ktoś flasha był?
Jeden heaven. Main heaven, góra kurnika.
Dwóch jest, a możemy... No nie wiem. Palę wenta C T, robię presję.
Niesiecie rampę?
Ja mam smoka na rampie, no.
Chłopaki.
Mogę dać ci flasha pod heaven. Daję ci flasha pod heaven. Ale za ostatnią.
Le- Leży pod chyba dwóch.
Możecie iść na dół, ja złapię kratę zaraz. Leży drzwi.
Smokuję krótkie tutaj.
Idę do was.
Dawaj.
Może być krata.
Może uspokoić. To ty idziesz z nami?
Tak, ja idę od rampy do was.
Daj jeden.
Szyby uważaj, Goofy.
Smokuję szyb.
Zeskakuję.
A nie mam smoka, łapię szybę.
Złapiesz mi coś?
A szyby złap, ja mam długie.
Dobra, ja plantuję tak.
Ja mam szybę.
Plantuj sobie.
Chodzę w smoka.
No może zamknięte jest.
Dam rampę.
Dobra, trzymam długiej szyby.
No i...
Super, super robota.
Łap drzwi, ja trzymam kurwa.
Odpuść yy, tutaj.
Puszczam.
Patrz, patrz kwadrat.
Chwili.
Rampa dwóch.
Trzy.
Jeszcze dobiega jeden chyba.
Dwóch.
Leży jeden. Walczysz?
Nie. Odpuszczam, dwóch blisko.
Cofają, cofają.
Ja w drzwiach jestem.
Uwaga pod heaven lurka, uwaga pod heaven lurka, ja trzymam maina i trzymam hut.
Może być heaven, tak, tak, tak. Patrz tylko heaven tam. Y,
Dwóch. Ja ginę.
No to ginę.
Zraszowali mnie na pewno. Dwóch widziałem,
Schodzę na dół.
Jeden, jednego.
jeden missing.
Jeden lobby został.
lobby.
Ja schodzę na dół.
No i ja do maina wychodzę.
Ja zostaję.
Był lobby jeden, to bez kewa, bez
Wejdź do Goofy też.
Cio, cio.
kewa.
Cio, cio.
Ja nie wiem, czy nie chcieli cofnąć na kwadrat, no.
Cofają, cofają. Albo nie, zatrzymali się.
Ja trzymam drzwi jak coś.
Jeden zszedł. Kładzie dół.
Idzie dół.
Dwóch u mnie.
Dwóch dół.
Dwóch u mnie.
Biegnę do długich.
Trzech.
Plantuję.
Przed drzwiami, przed drzwiami gdzieś.
I rampa i długie.
Ja idę od krótkich.
V P, V P i mała rampa chyba.
V P cały czas jest.
Otwieram drzwi.
Cały czas smoku V P jest.
Krótki leży.
Leży, leży V P.
Ciemnia, ciemnia.
Ziemia.
Otwieram, wybiegam.
I dojeżdżam go, dojeżdżam go.
Razem. Nice.
Hedzik.
Nice.
Super.
Brawo.
Ma ktoś kewa?
Super, ale tutaj ja mam full kewa, no.
Kurwa, no nie zdążę przyjść.
sto procent?
Ale czy mi potrzebny?
Dobra.
No mam sto.
Dobra, do, dobra, to wali.
Chyba nic nie zmieni, nie?
Smoka drzwi?
To nie jest.
Ja idę secret. Nie, nie, możesz to
Zablokowałem rampę.
Złapiemy ktoś czerwoną, czy nie macie jak?
smokować. Za dziesięć sekund możesz to smokować. Ja...
Dwóch outside.
Krosują, do secreta biegnę jak pojebani.
Dwóch.
Brawo.
Dół czysty będzie.
Jeden z dwora.
Grają pod A.
Tak, podaj, podaj, podaj na pewno.
Super.
Bomba.
Paka, paka!
Jeden radio. Zachodzę radio.
Jeszcze jeden był plac.
Jeden rampa, drugi radio.
Na A jeden biegnie, zabiję go.
Jeszcze jeden main.
Dwóch, wszyscy.
Dwóch main.
Main love.
Jeszcze jeden main, ostatni main, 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 main. Obity jest trochę.
No i hedzik.
Super! Ładnie.
Panowie, my też potrzebujemy respa.
Broń.
Palę głęboko.
Pobili znowu. W górniku gość jeden. Dostał w pizdę. Paliłem do środka.
Patrzę krótko, może być main.
Biała.
Pali się.
Może być up, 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 drzwi.
Chodzę górę.
Jeszcze jeden drzwi.
Ventero.
Leży krata teraz.
Nice.
Nice.
Ściana. Do maina ci może wejść.
Patrzę to.
Ej, ja rozbijam sobie jedynkę.
Jeden drzwi spamuje.
Silo.
Ja Ventero.
Ja
E, C T.
Ale cofnij do mnie.
stoję.
Ale idę do ciebie. Uważaj od dołu. Uważaj od dołu.
Leży kurnik.
Nie było drzwi.
Wiesz co, patrzę do rampy. Tylko ty
Tomek króci kurnik.
Ja mam kurnik.
możesz zginąć, nie?
Wiem właśnie.
Nie ma drzwi. O, jest raczej dół.
No chuj, ale patrzę, może cię przepuści, może wejdą
Drzwi
Długie, długie
rampę.
dół.
otworzyli, długie otworzyli. Wybieg na B S gość.
Wrócę kurnik.
Weź.
Sprawdzę rampę.
Plant, plant.
Możemy ich pozabijać? Chyba że macie szansę coś zabić faktycznie.
Możecie ich też rozbać tylko, po prostu.
To rozumiem ich, to grajmy na bronie.
Ta idę secreta.
Dobra, sam. Tak nie widziałem. Ja cofam, jeden H P.
No go back, go back.
Ja też muszę spierdalać.
Main wybieg.
Kurwa.
Czemu info nie dajesz?
No i zajebiście.
Klasa.
Czemu ty info nie mówisz, Goofy?
<laughs> Ja nie wiedziałem, gdzie on biega. Myślałem, że na dole.
Aralen za ciebie gada.
No dobrze, no. Po to go mam.
Pierdol się. Bijam to
Palak na
Cały
jeszcze raz.
kurnik.
outside czysty.
No.
Bijam to, zbijam to.
Ja straszowałem outside. Mogłem się minąć smoku. Blokujcie ich granatami, jak macie.
Wyszł kurnik.
Góra będzie! Jest na dachu granatami.
Pali się. N C T, C T, N C T.
Biało.
Ja mam, cofam, spierdalam.
Ja mam dwieście metrów, kurwa, no.
Kurnik dwóch wyszło i jeden.
Trzech kurnik, trzech kurnik.
Kurwa mać.
Bez.
No zobacz, no do chuja wafla.
<laughs> Ja nic nie słyszałem, tylko dwieście M S-a.
No nie słyszałeś, że mówię, że góra będzie?
No tak, ale zdążyłem jednego zabić.
No to, ale ja widzę go tutaj. Ale wy powinniście od razu blokować, jak ja mówię, że outside czysty.
No ja, ja od razu zablokowałem. Dałem Polaka kurnik.
Sm- Smoke nie ściana, panowie, no smoke nie ściana. Może być do kraty zejście, jak coś.
Not good.
Krata out.
Leży dwór jeden.
Tomek, pomóż mu, czy niebieski, kto to jest.
Ja idę, no. Co potrzebujesz ode mnie? Kwadrat jeden.
Dwóch rampa.
O.
Ale oni chyba na dwór poszli.
Nie wiem.
Chuj wie, gdzieś
Nie wiem, gdzieś tam.
Wiesz co, mogę mieć od Feniksa?
tam natupali, kurwy jebane.
Ej, dwór, dwóch dwór.
Mógł zejść jeden krata.
Fleszuję za plecy.
Znowu.
Trzech dwór, trzech dwór,
Flashuję też za plecy.
Busa zrobili.
trzech dwór. Trzech dwór jest. Teraz na maina zaskoczył.
Nie wiem, idę z szyby.
Dwóch dwór. Mogą pod heaven iść albo do secretu.
Dwóch, dwóch secret schodzi.
Smoke do main.
Dwóch secret schodzi.
I jeden na mainie cały czas.
Mam długie i szyby.
Odpuszczam rampę.
Secret zesz. sto procent.
Dół.
Tak.
Trzech wybiega.
Weź się dwór.
Ja węcie.
Weź się po headzie, zero ma.
I długie, długie.
Pra V P kładzie.
Ja wybiegam.
Paka leży, paka leży! Nie zdąży, nie zdąży.
Czas, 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 nie zdąży.
Nie zdążę.
Gufiarz, zaimponowałeś mi w tej chwili, powiem ci.
Co nie?
Ja pierdzielę, super.
No jak to on k***a żyje?
Ty gówniacz, ty gówniacz.
O ja.
No chłop cztery hity dostaje, k***a.
Za czerwo, jeden za czerwo.
Dwóch. Wiedzą o mnie.
Był za smoke.
Mogą crossować.
Jeszcze przed przebo.
Jeden main. Leży, jeden z silosa.
Graj w mainie, Tomek, ja gram w N C T.
Masz flesza przed przebo dać? Nie masz.
Ale gdzie zaskoczył? Afrykę czy top main?
Nie, no kurwa respa.
Drzwi, jeszcze jeden drzwi był raczej. Nie wiem, nie, nie wyszedł.
Nie widzę outside.
Jest drzwi do prawej, no.
Jeden drzwi jeszcze. Ja w B S teraz.
Dwóch drzwi. Jeszcze jeden drzwi.
Trzymam, trzymam.
Jest drzwi.
Ostatni.
Fleszuję go. Jest, jest scream.
Do prawej chyba. Trzymam, trzymam, trzymam.
Ale tam leci, ale tam leci.
No nie no.
No rampa raczej nie pójdzie za mało czasu, ja szukam.
Wyjdź, wyszedł.
Ja za nim.
Vent chyba?
Ma kałacha, kałacha ma.
Nie, dalej, dalej.
Kasację dostał.
Super.
Easy.
Brawo.
Nice.
Szkoda tego meczu, k***a, jednego, byśmy mieli ile?
No teraz.
sześć jeden teraz mamy.
Tomek, Tomek, nie można wszystkiego.
Gramy jeszcze sobie piątkę?
Oczywiście, że trzeba zagrać piątkę.
Dawaj.